Rozkład tarota na grudzień 2025 dla lwa. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dla Was karty. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. Kochankowie, uczucia, no, rycerz mieczy, praca, siódemka monet, finanse, 10 kielichów, rodzina i przyjaciele, sprawiedliwość, niemiłe w tym miesiącu, diabeł, miłe w tym miesiącu, trójka monet. Dołożę kartę, piątka kielichów. Zdrowie, kochankowie. Karta kochanków pokazuje sprawy hormonalne, ginekologiczne, a dla mężczyzn andrologia. I na tym trzeba się skupić. Uczucia, rycerz mieczy. Dyskusja, walka, oziębłość. Trzeba myśleć nieszablonowo. Może pojawić się osoba, która nagle, nie wiadomo skąd, wejdzie do naszego życia, zawróci w głowie i odejdzie. Praca i finanse. Siódemka monet. Na tym polu stabilność. Możemy zaoszczędzić pieniądze, odłożymy. Dostaniemy zaległe pieniądze, zaległy przelew. To jest dobra kondycja. Finanse, dziesiątka kielichów. To jest dobry okres pod względem finansów i pod względem zawodowym. Zdobędziemy nowe rynki. Rozwinie się firma. To są nowe kierunki rozwoju firmy. Osoby bez pracy niedługo dostaną pracę. Rodzina i przyjaciele. Sprawiedliwość. Należy się. Polemika. Zapłata. To jest duża jasność umysłu. Tutaj nie ma miejsca na sentymenty. Jest racjonalizm do bólu. Niektórzy wrócą do spraw zaległych, zerwą z nawykami, a niektórzy uporządkują swoje sprawy.
Niemiłe w tym miesiącu diabeł. No może być duże oszustwo. Diabeł to nic dobrego. To też jest brak kontroli nad emocjami. To jest przemoc psychiczna czy fizyczna. To jest brak kontroli nad finansami. Może pojawić się zdrada. Miłe. Piątka kielichów i trójka monet. W tym miesiącu przestaniemy gloryfikować przeszłość. Zaczniemy się rozwijać. Podpiszemy dobre umowy, dobre kontrakty. Zamkniemy przeszłość. Nie wszystko będzie stracone. Pokażemy się na forum. Niektórzy pomyślnie ukończą egzamin. To też są spotkania z miłymi osobami. I tego Ci życzę. I wylosuję dla Ciebie kartę anielską na miesiąc grudzień. Istnieje coś lepszego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.